60-sekundowa rada, którą dałabym mojej przyjaciółce, gdyby zaczynała Instagram od zera, miała mnóstwo pomysłów na content i nie mogła zdecydować się na jedną niszę. Hej, tu Jess, a to trzeci z 14 odcinków, w których pokazuję, ile tak naprawdę nerwów i wysiłku kosztuje zbudowanie dochodowej marki osobistej. Ja też przez długi czas myślałam, że bez jednej wąskiej niszy się nie da, ale przeanalizowałam content setek twórców, którzy robią to z sukcesem. I jako że sama od niedawna zaczęłam traktować rozwój swojego Instagrama na poważnie, stwierdziłam, że pójdę ich śladem. Zamiast zamykać się w jednej szufladce, stawiam na trzy tematy przewodnie: social media, biznes i lifestyle. Na pierwszy rzut oka to trzy różne światy, ale w praktyce wszystkie się ze sobą łączą, bo to ja jestem tym spoiwem. Bo moja osoba staje się swego rodzaju niszą, której nikt inny nie jest w stanie podrobić. Ludzie mogą mnie poznać nie tylko jako laskę od Insta, tylko jako dziewczynę, która rzuciła etat, postawiła wszystko na jedną kartę, planuje kwartalnie, dba o zdrowy styl życia i przy okazji buduje markę osobistą w sieci. Daje się poznać, odsłaniając się trochę bardziej i przez to narażając się bardziej na krytykę, ale to właśnie dzięki temu ludzie mogą zobaczyć mnie, a nie tylko niszę. I serio wierzę, że przełoży się to na rozwój mojego konta, nawet jeśli miałoby to potrwać trochę dłużej. Więc jeśli masz mnóstwo zainteresowań, to wybierz 3-4 tematy, pokaż siebie i zaufaj procesowi, bo to jest właśnie ten twój unikatowy miks, którego nie da się podrobić. A jeśli to było dla Ciebie pomocne, to nie zapomnij o follow i wróć tutaj jutro.